Taki stroik, moi drodzy, do wylosowania u mnie. Musicie być czujni. Siemaneczko, witam wszystkich Szuwar z tej strony. Zapraszamy na mój wideoblog, czyli dzisiaj treningowo. Jak zwykle na początek e, jakieś tam cardio, rozgrzewka, ponaciągać się, porozciągać i przechodzimy do następujących ćwiczeń. Dzisiaj robimy wszystko. Wczoraj było pływanie, taki dzień wolny. No i jak widzieliście na początku, musicie, musicie, nie musicie. Jak chcecie, bierzcie udział w konkursach, komentarze, subskrybujcie kanał. Zawsze wybieram gościa, akurat tutaj z komentarzy, gdzieś go zaznaczam na dole, do wygrania jakiejś tam koszulki, spodenek lub całego stroju, odzież termoaktywna, Predator. Także tutaj musicie być aktywni, moi drodzy, wtedy ktoś sobie zgarnie. I zaglądajcie na dolny opis pod filmem, bo tam zawsze dodaję jakiegoś gościa albo gościówę, kto wygrał, zwycięzcę. Dwie ostatnie osoby nie odebrały, więc dlatego te losowania są częste i częste konkursy. Jak nie odbieracie, no to sorry, szansa przepadła. Yy, dobra, zapraszam do napierdalanki. Co wam mogę powiedzieć? Poziom amatorski. czterdzieści kilo było na gryfie, teraz siedemdziesiąt. Przechodzimy na dziewięćdziesiąt, zakładam setkę, więcej nie ma sensu. Jak wiecie, zerwany biceps, artroskopia barku, więc nie ma co świrować. Zobaczymy, jak to pójdzie. dziewięć dych jeszcze nie brałem, setki już nie wspomnę, dawno. Powolutku wracamy.
dziewięć dyszek na osiem ruchów. Nie ma tragedii. Założyliśmy stówkę. Zobaczymy, jak tu pójdzie. No pewnie pójdzie, ale boję się o rękę, żeby coś tam nie strzeliło. Chociaż kiedyś takie ciężary szły, że to masakra. Dzisiaj, moi drodzy, budowanie siły, czyli klateczka, przysiady. Na pewno może jeszcze coś tam wrzucę. Elegancko, pięknie poszło. Stówka na dziesięć ruchów. Nie było tak źle, mógłbym podkręcić, ale yy, z tygodnia na tydzień gdzieś tam progresja ciężaru musi być. Także nie świrujemy. To i tak dla mnie dużo, bo więcej jak siedem dych w ostatnie czasy przez ostatnie cztery miesiące nie zakładałem, więc powolutku. Przechodzimy do przysiadów, jak wspomniałem wcześniej. sześćdziesiąt na kiju. Ścisz to kurwa. sześćdziesiąt na kiju, przechodzimy na setkę.
Podkręcamy Leszno! Bądź aktywni! Oczywiście od Olci do dla całego kościoła!
Stówka poszła. Zakładamy sto trzydzieści. Dojdziemy chyba do stu pięćdziesięciu, zobaczymy, jak to pójdzie. Klimat na siłowni jak najbardziej mi odpowiada.
Dla wszystkich obecnych z D B N od dawna gorące pozdro! Ręce!
Elegancko sto trzydzieści na pięć ruchów. Mogłem więcej, ale powiem wam, że chcę więcej ciężaru dołożyć i zobaczyć, jak się zachowam. Yy, przysiady robiłem po bicepsie i po barku, ale wiadomo, że przez bark też nie zarzucałem jakichś dużych ciężarów, także siła nie powinna tutaj yy, za dużo spierniczyć. Co, trenujemy dalej.
Łysy nagrywa wideo relację z dzisiejszego wieczoru. Bądźcie głośno! Za chwileczkę pokrzyczymy wszyscy wspólnie.
sto siedemdziesiąt poszło na dwa ruchy. Chyba spoko. Był zapas na trzeci ruch, ale sobie darowałem, nie ma co się przeciążać, nie ma co lecieć na chama. Przechodzimy do następnych ćwiczeń.
Delegacji z chłopami. Ręce, skrzydła w górę! Nie spać, zwiedzać! Ale będzie rzeźnia.
Powolutku aktywujemy plecy. Na wyciągu tutaj robimy sobie na tył. Dosyć fajne ćwiczenie. Mały ciężar, wiadomo, że dużych nie mogę. Yy, tutaj też jest aktywny biceps przy tym ćwiczeniu, więc muszę uważać. Powoli, statycznie, z przytrzymaniem, tak bardziej, żeby te mięśnie ponapinać. No, w sumie to tyle. <laughs> Plecki pyknięte, trzy serie, no i dwa ćwiczenia. Przechodzimy do barków. Nadzieja polskiego M M A.
Dawaj.
Aktualna forma.
Uuu.
No.
Teraz Bronek się ponapina.
Gdzie ja?
Dzięki, moi drodzy, że jesteście do samego końca tego filmu. Mam nadzieję, że oglądaliście. Jak oglądaliście, znaczy, że mega wam się kurwa nudzi i macie zapierdalać na trening. Macie mnie nie oglądać. E, fajnie. Jak jesteście nowi, subskrypcja, Instagram, fanpage, wasze zdrówko. I do zobaczenia. Pozdrawiam.